Dzień dobry, dzień życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek w gościach u pana Dawida, który wygrał konkurs na taki konkurs Pokaż mi swój ogród, a sponsorem nagród była firma Celfast. Wygrał tą nagrodę, ma przepiękny ogród, ale ja zaraz Wam go pokażę. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Tam z tyłu w tle widać już dom. Tutaj widać taką górkę w Skrzydlnej u pana Dawida. No i jestem w ogrodzie u pana Dawida. Pan Dawid ma wspaniały ogród, ale jest taka różnorodność roślin. Tutaj na przykład jest bananowiec. Pięknie i wygląda. Trzeba go potem przycinać i wykopywać na zimę. I tak pan Dawid robi. Ale zobaczcie, gdziekolwiek tu nie spojrzymy, tu jest taka różnorodność. Tutaj jest taki strumyczek, który też wylewa. Czasami co kilka lat i tutaj to wszystko znajduje się trochę pod wodą. No i też może to zniszczyć nam jakieś rośliny, ale nie całkiem i nie zawsze, nie wszystkie, dlatego że niektóre rośliny taką wilgoć lubią i taki mikroklimat. Ale pięknie, tu ma takie miejsce. Pozwoli mi to wszystko nagrywać. Zobaczcie, jakie stare jabłonie. To są jabłonie obrośnięte bluszczem. Przepięknie. Przepięknie to wygląda. Ja taki zrobię szybki spacer, żeby za dużo czasu nie trwał ten film, nie był za długi. I to jest taka miejscowość Skrzydlna. Pan Dawid właśnie jest laureatem konkursu Celfast. Otrzymał od przedstawiciela zestaw narzędzi. Dobrze, bo mu się to przyda, bo pracy ma sporo, a dobre narzędzia warto mieć. Tutaj zobaczcie, w jakich on tutaj warunkach żyje. I jeszcze muszę wam powiedzieć, że nie ma ogrodnika. On robi to sam. Sam, ale też przy pomocy swojej mamy. Tutaj ma następny skwerek. I tak się tę pasję ogrodnictwa tak ma od 95 roku, czyli ponad 25 lat, ale taka intensywność takich nasadzeń fajnych to gdzieś tak 12-13 lat temu. I gdzie jeździ, pozyskuje jakieś rośliny, pozyskiwał. Piękne, kujące takie ostro krzewy chyba.
No, a tu taka góra. I jeszcze jeden fragment Wam pokażę. Tutaj jest takie dziwne drzewo. Drzewo dinozaurów, ma kolce. Tak rośnie. Mój Dawidzie drogi, powiedz mi, jak się nazywa te drzewo, bo ja tej nazwy nie mogę wypowiedzieć.
To przepiękne drzewo pochodzące z epoki dinozaurów. Nazywa się Araukaria chilijska, Monkey Puzzle Tree lub też Monkey Tail.
Tutaj następny kawałek ogródka. Pięknie. Oczywiście i tam ma warzywnik. Stare jabłonie. Tutaj palma. Wytrzymuje do minus 12 stopni. Trzeba go potem ją owijać. Owijać ciepłą agrotkaniną zimową. A tutaj taka roślina, która jest podobna trochę do konopi indyjskich, ale nie są to konopie. Dawid, jesteśmy przy tej roślinie, która faktycznie jest podobna do takiej znanej. Jak ona się nazywa, powiedz?
To Choisya ternata, Choisya meksykańska, odmiana Aztec Pearl.
Okej, i mówiłeś mi, że ona kwitnie 2 razy w roku.
Zgadza się, w maju oraz we wrześniu lub też październiku, czego dowodem jest ten oto widoczek.
Tak, i słuchajcie, jest październik. 11 października piękne kwiaty. No tak tu wygląda wspaniale. Taka różnorodność roślin.
To wszystko w tym odcinku. Już żegnam się z Wami z wizytą w ogrodzie u pana Dawida w Skrzydlnej. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.